Pop, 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 corner!
Nie, powinno być It's a pop pop corner.
No. Parara, pa, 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 popcorner, kurwa mać, na, na.
Albo pop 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 pop
Popcorner! Proszę Państwa, Popcorner. Dzisiaj porozmawiamy o roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym, ponieważ w tym roku się urodziliśmy i jest idealna rocznica, ponieważ wczoraj, czternastego grudnia, Ola miała czterdzieste urodziny. Jej!
Uuu!
Właśnie jest rocznik...
Teraz powinniśmy strzelać takimi syfami, co brudzą mieszkanie.
Ja mogę takim strzelić, ale to jest inna platforma. Eee... Pop, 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 pop. Popcorner. Dzisiaj o rzeczach związanych z popkulturą właśnie z osiemdziesiątego czwartego rocznika. Może wam się to spodoba. Przelecimy sobie, sami też nie sprawdzaliśmy specjalnie wcześniej, żebyśmy mieli zaskoczkę, jakie to filmy i jaka muzyka w tamtym czasie królowały na listach.
Na listach, listach, listach przebojów.
To może sobie zaczniemy od...
Od czego? Od muzyki czy od filmów?
Od muzyki, Proszę bardzo.
Dobra.
Odlecimy od setnego miejsca, znaczy tutaj zatrzymamy się po prostu na jakichś rzeczy.
Od setnego miejsca?
No tutaj The Cars, Duran Duran, New Moon on Monday, to ja nawet tego nie znam.
Strasznie dużo.
No nie, dlatego tak lecę szybko tutaj. Patrzę coś, Billy Joel, The Longest Time. To jest coś, co ja znam, ale to nie jest najlepszy oczywiście numer Billy'ego Joela. Ola nie lubi Billy'ego Joela.
Nie.
Ola nie przepada za Billym Joelem. Ja miałem kiedyś, ja polubiłem Billy'ego Joela dlatego, ponieważ mój brat kupił kiedyś taki dwupłyt i mi się tam strasznie spodobał numer Goodbye Saigon i Piano Man. No i jeszcze She's Always a Woman. Yes, she steals like a thief, but she's always a woman to me. Co dalej mamy? The Police, Wrapped Around Your Finger, to nawet tego nie znam. Znaczy pewnie znam, ale wiesz.
Na razie to tutaj nic. O, Michael Jackson, Thriller na siedemdziesiątym siedemdziesiąte ósme miejsce tutaj.
Thriller, osiemdziesiąty czwarty rok.
Thriller Michael Jackson to była piosenka, którą uwielbiałam i którego klipu się bałam. Była to jedna z moich ulubionych płyt w ogóle, ta, na której był Thriller i miałam ją na płycie winylowej.
E, no. Tak jest.
I
Nie pamiętam, kto Thriller reżyserował. Scorsese? Chyba nie Scorsese. Bad. Chyba I'm Bad reżyserował, nie?
yy, ale Thriller też.
Też ktoś znany. No nie pamiętam kto, ale w każdym razie też to była znana produkcja, nie? E, no Thriller, zajebisty teledysk, kultowa kurtka Michaela Jacksona, no w ogóle wszystko kultowe tam było.
Kurtka. Tak, to prawda. No i bardzo się bałam naprawdę tego klipu.
Co dalej mamy?
Przerażał mnie.
Okej. ja, ja się nie bałem.
Nie, nie chciałam go oglądać, jak byłam sama w domu, to nie chciałam go oglądać.
Znaczy on tak wyglądał, nie? Ten Jackson taki dziwny, nie?
Tak on tak tymi oczami świecił, wiesz, i to było takie...
Ta. Bananarama, Cruel Summer.
E, no, it's a cruel, cruel summer.
Czy to jest It's a cruel, cruel summer, czyli to, no dobra.
On my own, it's a
Madonna tutaj dwa razy występuje jako Holiday i Lucky Star, ale to są rzeczy, które nie są dla mnie, znaczy wszystkie te rzeczy,
Nie no, dla mnie są, bo moi rodzice słuchali Madonny.
chodzi bardziej o to, że wszystkie te rzeczy, które widzicie na liście, najprawdopodobniej my je wszyscy znamy. I ja, i Ola znamy te, te rzeczy, tylko no teraz jak tak z głowy wymieniamy, to nie potrafilibyśmy powtórzyć. A niestety nie możemy wam też tego tak puścić, my możemy wam je ponucić, ponieważ wejdą prawa autorskie, bo oni są tak obwarowani prawami, że to jest pojebane, nie? The Jacksons, to nie, Z Z Top, Legs. Kto tutaj jest jeszcze? Jest
Mm.
Lionel Richie. Na szczęście to nie ten Lionel Richie. Znaczy to ten, ale co tam? Julio Iglesias. <laughs> To all the girls I've loved before. And Willie Nelson, czyli Julio Iglesias razem z Willie Nelsonem, czyli legendą country.
Mhm.
The Cars, Drive. To jest bardzo dobry numer.
Mhm.
To jest bardzo dobry numer i Gary Numan chyba miał tak później razem z nimi ten numer zrobiony. No mamy tutaj znowu Billy'ego Joela, nie tak daleko.
Jest Uptown, Uptown Girl.
No up, she's living in an uptown world, tak.
She's an Uptown. A to jest, to jest Billy Joel? Uptown Girl? Okej, to ja myślałam, że to nie. To ja myślałam, że to kto inny śpiewa.
Bo to brzmi, jakby było starsze, nie? Jakby to było z lat sześćdziesiątych, nie?
She's an Uptown Girl. Nie, to ja wiedziałam, że to są lata osiemdziesiąte, ale myślałam, że to in, że kto inny śpiewa tę piosenkę.
A mi się tak kojarzy, jakby to było. Jest bardzo ładny numer Eurythmics.
No jest Eurythmics, uwielbiam.
Here Comes the Rain Again.
Here Comes the Rain Again. Here comes... Nie, nie.
Teraz, no.
Teraz mi się myli z tym, z, ze Sweet Dreams, ale oczywiście, że nie.
Here comes the rain again.
No właśnie śpiewasz to na, na ten.
No wiem, właśnie <laughs> specjalnie. <laughs> Nie pamiętam, nie pamiętam, jak on leci teraz, ale no to jest ładny numer, taki e, liryczny mocno, nie?
E, tak i
Bo Sweet Dreams jednak ma ten vibe taki elektroniczny.
taki, nie no, Sweet Dreams jest bardziej agresywne e, niż Here Comes the Rain Again, ale no właśnie, no tak, tak, tak.
Szczególnie w wykonaniu Mansona. E, ale jest tutaj Corey Hart, Sunglasses at Night. I wear my sunglasses at night. To też bardzo dobry numer.
So I can, so I can.
E, mamy tak, e, Cyndi Lauper, oczywiście, Elton John, Lionel Richie, czyli takie totalnie, kurwa, znane rzeczy. I wtedy wchodzi Nena i neunundneunzig Luftballons. Te, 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 te.
Przede wszystkim tu jest Stevie Wonder, I Just Called to Say I Love You.
No niestety, to jest jeden z najchujowszych numerów.
Nie znoszę tej piosenki.
Ale wiesz, jaki jest... Le- jest jeszcze lepszy numer.
Od dziecka jej nie znoszę.
Don't worry.
O Boże, tej piosenki też nie znoszę.
Be happy.
Też mi się tak mocno z dzieciństwem kojarzy. Ona non-stop była wałkowana wszędzie, w radiu, w telewizji, wszędzie.
No to wiesz, jakiej ja piosenki nie lubiłem w tamtym okresie? Jak, jak, jaka się jeszcze leciała?
No.
She drives me crazy. To jest chyba Fine Young Cannibals.
Mhm. Tak, dokładnie to oni.
I w tej chwili ona mi się dużo bardziej podoba niż wtedy, jak jej słuchałem, nie?
Nie, to ona mi nie przeszkadzała, to nie była moja ulubiona piosenka, ale mi nie przeszkadzała. Tak, to jest Girls Just Wanna Have Fun, Cyndi Lauper.
Gdzie? Jest All Night Long, Lionel Richie. I teraz dochodzimy do pierwszej dziesiątki. I mamy tak, Culture Club, Kama, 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 chameleon.
Nie znoszę tej piosenki. W ogóle osiemdziesiąty czwarty to, to jest pod tytułem Nie znoszę tej piosenki.
<laughs> Najgorsze piosenki.
No nie no, jest kilka dobrych, no ale tego nie, nie lubię bardzo.
Dobra, mamy Ghostbusters, Ray Parker junior, nie? Czyli to jest jednak klasyk, no ale też dla...
Coś, od czego zaczęliśmy dzisiejszy yy, Popcorner.
Dlatego też ja się zastanawiam, właśnie tak mi się wydaje, że chyba Ghostbusters będą na tej liście, jeżeli chodzi o filmy.
No i tak, no to jest osiemdziesiąty czwarty Ghostbusters.
Dobra, yes. Owner of a lonely heart. Owner of a lonely heart. No też dobry numer taki. Lionel Richie, Hello, to jest jeszcze gorsze! To jest kurwa jeszcze...
Nie, nie, Hello nie jest gorsze, to nie jest gorsze.
Hello? Is it me you're looking for?
Nie, zdecydowanie gorsze jest tamto.
Tak? I just called
I just call to say I love you.
to say spierdalaj.
Nie znoszę tego, naprawdę.
No dobra, no dobra, masz rację. Hello jest troszkę lepsze, bo Hello jest bardziej dramatyczne, nie?
Tak, tak.
I tam jest to, pie- ten, to pianino takie ty, ty.
I can see it in your eyes.
Van Halen, Jump. Jump! To, to jest wesoła piosenka, to jest piosenka, która pasuje, pasowałaby bardzo do soundtracku z Transformersów z osiemdziesiątego szóstego roku.
To jest wesoła piosenka.
Tam jest inny numer i chyba nie, tam chyba nie jest Van Halen, ale tam jest coś podobnego, wiesz? I to mi się tak kojarzy.
Jump, okej, nigdy mi to nie przeszkadzało, bo to by się wpisywało w ten cały pudel metal, który jak ja byłam dzieckiem, to był dla mnie albo obojętny, albo był przyjemny, więc jak, ja tak odbierałam ten gatunek muzyczny, że albo to lubiłam, albo było mi to obojętne.
No, totalnie. Phil Collins, piąte miejsce, Against All Odds. So take a look at me now!
To jest piękna piosenka.
No jest to, ale czy Phil Collins miał złe piosenki, no takie pełne, e, pełne emocji, pełne takiego, no zresztą gość z niesamowitym głosem, takim e, bardzo oryginalnym.
Just an empty space.
Ja nigdy nie byłem jakimś fanem ani Genesis, ani Phila Collinsa, ale doceniałem, nie?
No to ja w ogóle Genesis doceniam za dobór, dobór wokalistów na przestrzeni lat, bo właściwie wszyscy ich wokaliści to są takie głosy absolutnie wyjątkowe.
No tak, Peter Gabriel. Peter Gabriel, Phil Collins, Tomek Makowiecki, bo teraz <laughs> jest, nie, nie jest, żartuję.
Są absolutnie wyjątkowe głosy, takie, że po jednej nutce człowiek jest w stanie poznać, że to jest, to jest ten wokal, nie do podrobienia.
No jak masz Phila Collinsa, Calling in the Air Tonight jeszcze i jeszcze Mama. To są takie numery, które robią robotę.
Oj, tak. No Phil Collins dodatkowo tutaj plusikuje, że nie tylko jest wokalistą wyjątkowo utalentowanym, ale jest perkusistą wyjątkowo utalentowanym, więc
Owszem. Czwarte miejsce, Kenny Loggins, Footloose!
tego nie lubię.
Ja też nie lubiłem. Więc spierdalaj. Paul McCartney i Michael Jackson, Say, Say, Say. Ja tego nie znam.
Say, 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 da na na, da, da,
Oh! <laughs> To, to Michael Jackson był. No dobra, drugie miejsce. Tina Turner. What's love got to do, got to do with it? No to Tina Turner, no ja nie, nie słuchałem Tiny Turner, nie byłem fanem. Doceniam.
Nie, nie, no ja tę piosenkę jak byłam dzieckiem uwielbiałam i e, zakładałam buty mojej mamy, <laughs> takie miała e, i tak chodziłam, tak, dokładnie.
Tak.
Zakładałam takie mm, te, mm, o Jezus, nie kozaki, tylko krótsze, no takie krótkie kozaki, takie do kostki.
Crip Walk. No.
I w ogóle tak bym chciała mieć teraz te buty, bo one były tak super, uwielbiałam je. E, takie, takie jasne e, ko- mini kozaczki. <laughs> I właśnie tak chodziłam tak, tak jak ona i śpiewałam jej piosenki.
No i na pierwszym miejscu Prince, When Doves Cry.
Okej.
To jest chyba e, ob- obok Purple Rain chyba jego najpopularniejszy numer, nie?
No tak.
E, więc Prince tutaj na pierwszym miejscu. Nie ma tu praktycznie nic takiego metalowego oprócz tego Van Halen, nie? Ale
No to też ciężko powiedzieć, że Van Halen jest metalowy, jest, jest raczej taki rockowy, nie?
ale czekaj, a na przykład
Chociaż wtedy nie wiem, w co to się wpisywało.
bo czekaj, bo jeszcze zerknę sobie tutaj, na przykład osiemdziesiąty czwarty in Heavy Metal Music i jakie albumy wyszły wtedy? Ride the Lightning Metalliki, Slayer, ale
Deep Purple, Perfect Strangers,
Live Undead. Ja patrzę na S akurat tutaj. No Van Halen, Voivod, War and Pain.
Iron Maiden, Judas Priest, Kiss,
A jaki Judas Priest? Iron Maiden Powerslave, zajebisty, naprawdę
Defenders of the Faith, to jest Judas Priest.
zajebisty, yy, zajebista płyta.
Manowar,
Manowar, super. <laughs> Run D M C wyszło wtedy.
no,
No tak, była premiera Run D M C, więc rzeczywiście no to też był Grandmaster Mel and the Furious Five, czyli po tym jak Grandmaster Flash y, przestał z nimi nagrywać. Kurtis Blow też wyszedł.
Egyptian Lover to...
No i Sugar Hill Gang, czyli ci, no <laughs> Sugar Hill Gang, oni troszeczkę mieli, mm, oni robili właśnie te takie, oni byli poprzebierani, jeden był za Egipcjanina przebrani, trochę jak Y M C A, nie? Więc no to jest osiemdziesiąty czwarty, jeżeli chodzi o muzykę. Natomiast jeżeli chodzi o filmy, no to mamy takie. Gremliny rozrabiają.
Na, ale to jest pierwsze miejsce, zacząłeś od pierwszego miejsca.
Bo to jest, bo to jest most popular. No to możemy polecieć tak, bo tutaj trochę inaczej polecimy.
Mhm. No dobra, Gremliny rozrabiają, uwielbiałam absolutnie Gremliny, kochałam e, tę serię.
Ja byłem fanem Crittersów, nie?
Nie, ale to, to Crittersi to zupełnie, Crittersi to zupełnie co innego.
Tak, ale one też bardziej horror, nie?
Bardziej, bardziej taki tak, brutalny film.
Tak.
A Gremliny były takie, no, cute i to się tak oglądało, że to był taki, o Boże, no film, który sprawia ci przyjemność, comfort, comfort movie.
Co one śpiewały w tym, co one śpiewały w tym kinie?
A śpiewały New York, New York.
New York, New York?
Pa, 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 da, da, ta, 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 da, da. <laughs> I śpiewałam to zawsze z moją mamą właśnie yy, w wersji Gremlinów.
<laughs> No tak, domyślam się, twoja mama akurat jest dobra w śpiewaniu w wersji Gremlinów różnych rzeczy.
<laughs>
E, oprócz tego Duna wyszła, Davida Lyncha, której on nie chciał wcale robić jakoś specjalnie i...
I szkoda, że ją zrobił w sumie, bo e, tak mi się ta Duna nie podobała i byłam tak zawiedziona, bo e, czytałam Dune w podstawówce, nie przeczytałam wszystkich książek, nie przeczytałam wszystkich książek, ale e, tata bardzo chciał mi tę Dunę sprzedać i e, udało, udało mu się do pewnego momentu.
No ale wiesz co?
I taka chciałam być, wiesz, że już czytam tę książkę, to zobaczę jeszcze film, no i poległam na tym filmie.
No, no to oglądałaś film, który był kilkanaście lat temu, gdzie były efekty specjalne i wiesz, no to wiadomo, że można było się zawieść. Karate Kid wyszedł. Ja nigdy nie byłem fanem Karate Kid.
Ja też nie.
Yy, widziałem, okej, ale nie byłem jakimś super fanem.
Oboje- był mi totalnie obojętny ten film.
Natomiast nie był mi obojętny Terminator, no, który wyszedł te, tego roku, elektroniczny mordulec, który był, no kurwa, przezajebistym filmem.
No mi też nie.
Ostatnio go oglądaliśmy nawet. On jest tak cyberpunkowy, ten Terminator, bo dwójka, ona się dzieje we współczesnych czasach, współczesnych jak na tamte czasy. A ta pierwsza część, masz wrażenie właśnie, to, się, to jakbyś był na jakiejś dziwnej imprezie techno w Berlinie, nie? On, on zresztą też w takim płaszczu jest. Oni mają zajebiste tam stroje w ogóle w tej, w tej pierwszej części.
Nie wiem, super jest i Terminator, i Terminator dwa. Dodatkowo Terminator dwa ma fantastyczną ścieżkę dźwiękową. No, więc ja jestem fanką Terminatora.
Potem wyszedł też film bardzo krótki, trzy godziny czterdzieści dziewięć minut, czyli dawno temu w Ameryce, z, w głównej roli oczywiście z Robertem De Niro. Amadeusz, fantastyczny film Milosza Formana.
Super.
No, Pogromcy Duchów, o których wspominaliśmy.
Kolejny Comfy Movie, to też był film, który tak podobnie jak Gremliny od dziecka lubiłam po prostu sobie włączyć, albo kiedy leciał, to było obowiązkowo, że muszę go oglądać, pomimo że widziałam go już milion pięćset razy, to musiałam go oglądać, bo ten film sprawiał mi ogromną przyjemność.
Oczywiście, że tak. Trzeba. No mi tak samo. No. Zresztą co wam będziemy pierdolić, wszyscy widzieliście Pogromców Duchów, jak nie. Znaczy chyba, że widzieliście z tymi czterema babami, to, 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 to zjebaliście.
Tego nie oglądajcie.
Footloose, ja nie oglądałem Footloose.
Ja też nie oglądałam, to ja nie lubię filmów, gdzie śpiewają i tańczą, więc nope.
szesnaście świeczek, to słyszałem, że to jest film taki, gra tutaj ta mm, Molly Ringwald chyba.
A, to ja zaczęłam to oglądać, to kiedyś było na Netflixie, ale nie zobaczyłam tego w końcu, bo pomyślałam, że może ty będziesz chciał to oglądać i przerwałam.
Tak, to jest Johna Hughesa film, nie?
I tego już chyba nie ma na Netflixie.
Czyli tego od Klub Winowajców, Breakfast Club i też tutaj gra Anthony Michael Hall.
Tak, tak, tak. Ona w gru- i ona w gru- głównej roli gra też tutaj.
Tak, Anthony Michael Hall i, i właśnie Molly Ringwald, nie, tutaj gra.
Tak. Więc mówię, zaczęłam to oglądać, ale, ale nie skończyłam.
Słuchaj, niekończąca się opowieść.
To też był mój comfy movie, jak byłam dzieciakiem. I to też był film, który widziałam niezliczoną ilość razy i miałam nagrany na kasecie wideo i puszczałam sobie, bardzo lubiłam.
Jak się nazywał ten chłopiec, a ten drugi?
Bastian?
Oreo? Nie.
A, Atreju.
Atreju. Oreo.
Oreo, tak.
To pewnie Atreju ci się podobał, co?
No, chyba tak, nie pamiętam, szczerze mówiąc.
Słuchajcie, e,
Tak, tak, no, ale nie była to jakoś taka wielka miłość, nie?
It's a Spinal Tap, czyli...
Chciałam mieć takiego smoka.
No domyślam się. It's a Spinal Tap, czyli pierwszy, tak naprawdę jeden z pierwszych filmów mockumentary, po którym właśnie zżynało The Office, What We Do in the Shadows i my to całkiem niedawno, niedawno to złe słowo, no z pięć sześć lat temu oglądaliśmy to, o tym zespole metalowym, który, tam jest słynna scena, że gość dopisał jedenaście, żeby było na tym wzmacniaczu więcej, że było skala od jeden do dziesięciu, on dopisał jedenaście, że jest jeszcze mocniejsze.
Mhm.
Indiana Jones i Gliniarz z Beverly Hills to są takie rzeczy, które są kultowe, filmy akcji, ale ja nie byłem nigdy jakimś super fanem Indiana Jonesa, a Gliniarza tym bardziej.
No to ja Indiana Jonesa w ogóle nie i nie, nie oglądałam, znaczy nigdy mi się nie zdarzyło zobaczyć tych filmów od początku do końca, bo zawsze mnie rozpraszało coś w trakcie oglądania i albo zaczynałam oglądać i w trakcie już zaczynałam się czymś bawić albo z kimś gadać, bo to zależy, na którym etapie życia oglądałam ten film, albo po, zaczynałam od tego, że nie wiedziałam, co się dzieje na początku i potem już mi się nie, nie chciało tego oglądać dalej. Natomiast Gliniarza z Beverly Hills, jak byłam młodsza, to, to nawet lubiłam.
Tak, e, Koszmar z ulicy Wiązów, no to
Oj tak. No to kultowy film chyba dla naszych roczników, jeśli chodzi o, o horrory.
jest zajebisty, nie?
Yy, wszyscy się bali absolutnie yy, Freddy'ego Krugera. To był totalny postrach naszych czasów. I pamiętam, jak miałam takie momenty, że bałam się zasnąć, bo się nakręcałam, że on przyjdzie wtedy.
No, dlatego nie śpicie dzisiaj. E, Ściśle tajne, czyli Top Secret, czyli Cukier, Abrams Cukier, e, ci co dali nam, e, czy leci z nami pilot, e, Hot Shots i tak dalej, no te wszystkie parodie, e, które były w tamtych czasach, te najlepsze, to to jest trójka tych gości, jeden z nich zmarł chyba z dwa dni temu, e, więc, czy tam parę dni temu. E, Ściśle tajne było bardzo spoko. Akademia Policyjna. No to to jest rzecz, którą uwielbiałem oglądać. Każdą kurwa część, która leciała, uwielbiałem oglądać Akademię Policyjną.
Też to jest, są filmy, które widziałam absolutnie niezliczoną ilość razy.
No słuchajcie, jak, ile tam jest kultowych rzeczy? No kurwa, do dzisiaj, jeżeli powiesz komuś niebie, błękitna ostryga, to wiadomo, o co chodzi, nie? Wszyscy wiedzą, o co chodzi z błękitną ostrygą, nie? Ehm, co tu jeszcze jest? Z takich rzeczy, które...
Pluski ja lubiłam bardzo.
Plusk?
No.
Aha, Splash, dobra, okej.
Tak.
Eee, Conan Niszczyciel.
To też jest film, który lubiłam. I kochałam książki. Uwielbiałam całą serię Conan. To była jedna z pierwszych serii fantasy, w które wkręcił mnie mój tata, także serię całą pochłonęłam. I w trakcie, jak czytałam tego Conana i wiedziałam, że już mi niedużo zostało, to zapytałam taty, co mogę jeszcze przeczytać i wtedy mi podsunął Wtedy mi podsunął o, Wiedźmina opowiadania.
Okej.
I pamiętam, że jak zaczęłam czytać, to miałam takie, przecież to nie jest Conan.
No nie.
<laughs> A potem okazało się, że jest jeszcze lepiej.
No jest dużo lepszy.
<laughs> No.
No. Dzieci kukurydzy, czyli kolejny horror, proszę państwa. Widać, że tamten rok obfitował w takie kultowe horrory, właśnie jak Freddy Krueger i Dzieci kukurydzy, e, które ja oglądałem, e, ale to nie było dla mnie też e, te Dzieci kukurydzy. Toksyczny Mściciel, Toxic Avenger, czyli film, który zobaczyłem, absolutnie nie miałem bladego pojęcia, co to jest, ale to jest film, który zobaczyłem, no kurwa, nie wiem, parę lat później, parę kurwa, no tak w dwutysięcznym gdzieś roku, dziewięćdziesiątym dziewiątym i się zakochałem w filmach Troma, czyli w takim gore, no czymś innym zupełnie.
Ale wtedy tego nie widziałam.
To było coś naprawdę niesamowitego.
Tu już jakieś takie dziwne filmy się robią.
No właśnie tak, tak, tak.
O, Purple Rain. Yy, film, tak.
Purple Rain, wiadomo, z Prince, który też z, z tą, on tam zagrał główną rolę, nie?
Yy, to taka miała być, on zagrał główną rolę, ale to miało być niby takie trochę biograficzne, ale jednak nie do końca.
No tak jak dużo jest, było takich filmów, że które mają, tak jak Ósma Mila, że niby biograficzne, ale nie do końca, nie?
Mhm. Muppety na Manhattanie.
Muppety na Manhattanie to ja widziałem, ale ja Muppety oglądałem non kurwa stop. Tylko że miałem ponagrywane po prostu Muppety i Mapeciątka.
Mhm. No to też była rzecz, którą wszyscy kochali chyba Muppety. To, to nie było wyjścia. Yy, to chyba wszystko.
To wszystkie takie, bo to są już... Tak, oczywiście tych filmów pewnie było jeszcze dużo, dużo więcej, które gdzieś zapamiętaliśmy, ale tutaj przeleciliśmy wam przez taką topkę, która się tutaj wyświetla.
Tak, wszystko.
Dajcie znać
Czy któryś z tych filmów był waszym ulubionym filmem, albo czy je widzieliście, a może ich nie widzieliście? Jeśli nie, to możecie zawsze nadrobić.
i dajcie znać, o jakim roku chcielibyście, żebyśmy też zrobili kolejne takie wydanie.
Przegląd.
To też sobie zrobimy taki przegląd i powiemy wam naszą opinię dotyczącą tych filmów, czy też muzyki, która tam była.
Dzięki wielkie, do zobaczenia, do usłyszenia, pa!
Pa!